Cześć, mam na imię Sandra, a to jest program Autoprzymiarka, w którym przedstawiać będę samochody warte uwagi. W dzisiejszym odcinku robimy przymiarkę to Volkswagena Passata B6 przed liftem z dwulitrowym silnikiem diesla o mocy 140 koni. Zaczynajmy! Passat B6 ceniony jest za prostotę. Kierownica dobrze leży w dłoniach, co pomaga przy wykonywaniu szybkich manewrów. Włącznik świateł jest pod ręką. Elektryczny hamulec ręczny znajduje się obok włącznika świateł. Nie trzeba go wcale naciskać w celu zwolnienia blokady. Wystarczy zapiąć pas i zacząć delikatnie ruszać, a samochód sam zwolni blokadą. Radio i przyciski na nim są blisko, dzięki czemu kierowca nie musi odrywać wzroku od drogi, przełączając stację na inną. Klimatyzacja znajduje się poniżej radia. W tym modelu klimatyzacja jest jednostrefowa. Na desce rozdzielczej nie ma zbyt wielu przycisków, dzięki czemu jej obsługa jest łatwa i intuicyjna. Zapalniczka i popielniczka są schowane, dzięki czemu nie psują wyglądu. Zegary podświetlane są na niebiesko, a wskazówki mają kolor czerwony. Przydaje się to podczas jazdy nocą, ponieważ wszystko jest bardzo dobrze widoczne. Jedyne, co mi się nie podoba, to fakt, że schodzi farba wewnątrz pojazdu, na przykład z podłokietników, z kierownicy, z radia. Psuje to wygląd. Passat przekonuje do siebie kupców przede wszystkim przestronnym wnętrzem i wyposażeniem. Jasna tapicerka, dwukolorowa deska rozdzielcza sprawiają, że dobrze wygląda. Fotel kierowcy jest elektrycznie regulowany. Siedziska dobrze trzymają na zakrętach i są wygodne. W tym modelu jest funkcja podgrzewania przednich foteli. W drzwiach od kierowcy ukryty jest schowek na parasolkę, co dodaje Passatowi trochę luksusu. A jak jest z tyłu? Sprawdźmy. Osoba siedząca z tyłu będzie mogła czuć się wygodnie i komfortowo. Ja mam niecały 1,70 m wzrostu i mam jeszcze tyle miejsca nad głową, a także z przodu. Tylna kanapa jest rozkładana. Dzięki otworowi na środku nie musimy składać tylnej kanapy podczas na przykład podróży na narty. Ten dodatkowy podłokietnik na środku skrywa w sobie również dwa uchwyty na napoje. Passat B6 oferuje duży bagażnik. Przy złożonej kanapie ma aż 565 litrów, a przy rozłożonej 1067. Sami zobaczcie. A jak prezentuje się z zewnątrz? Nowoczesna stylistyka. Z tyłu umiejscowione kierunkowskazy w tym samym miejscu co światła mijania. Standardowo obniżone zawieszenie dodaje mu trochę drapieżności. Z przodu duży grill sprawia wrażenie optyczne, że samochód jest większy. Wspomniany wyżej dwulitrowy silnik diesla o mocy 140 koni mechanicznych produkowany był w latach 2005-2010.
Ma sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Przełożenia są krótkie i precyzyjne, co poprawia komfort. Przycisk Auto Hold pomaga przy ruszaniu na wzniesieniach. Używając go mamy pewność, że auto nie zjedzie nam do tyłu. Prędkość maksymalna tego modelu to 209 km na godzinę. Przyspieszenie od 0 do setki wynosi 9,8 sekundy. Wynik ten może i nie powala, ale przy masie 1529 kg jest nieźle. Maksymalną moc osiąga przy 4000 obrotów. Maksymalny moment obrotowy to 320 Nm, osiągany przy 2500 obrotów, więc dynamiczna jazda jest możliwa na wyższych obrotach. Średnie spalanie paliwa w mieście wynosi 7-8 litrów na 100 km. Na trasie, przy ekonomicznej jeździe, spalanie spada do 5,5-6 litrów na setkę. Jak dla mnie jest to dobry wynik jak na auto tej klasy. Passat B6 posiada bardzo duży zbiornik paliwa o pojemności 70 litrów. Spokojnie jesteście w stanie na jednym baku pojechać z Wrocławia nad morze i z powrotem. Zawieszenie jest dobrze wyważone. Passat doskonale sprawdzi się podczas długich podróży na autostradzie, a także na krętych podmiejskich drogach. Auto nie pływa na zakrętach, tylko pewnie trzyma się drogi. Jazda po nierównościach sprawia duży komfort podróżującym. Silnik jest dobrze wygłuszony, przez co, jak sami słyszycie, w środku jest cicho. Nic nie stuka, nic nie wyje. Najczęstsze usterki, jakie możemy spotkać w tym modelu, czyli w dwulitrowym silniku diesla o mocy 140 koni mechanicznych, to pęknięta uszczelka pod głowicą, wymiana koła dwumasowego plus sprzęgła, oczywiście wymiana elektrycznego hamulca ręcznego, który, no umówmy się, w tym modelach był jako pierwszy, więc może się psuć. Passat B6 to bardzo dobre auto. Przestronne wnętrze, bardzo ładna, ponadczasowa linia nadwozia, duży komfort podczas długich, jak i krótkich podróży. Posiada usterki jak każde auto, które ma kilkanaście lat i trochę kilometrów za sobą. Przymierzany przez nas diesel jest najbardziej awaryjnym silnikiem z całej gamy. Wymienianie niektórych podzespołów nie jest tanie, ale jeśli dostaniemy egzemplarz od osoby, która dba o samochód i będzie pilnować wszelkich przeglądów, to auto naprawdę będzie służyć na długie lata.